Cześć! Dzisiaj jest dosyć późno, bo zbliża się czternasta, a chcemy pojechać nad pobliskie jezioro, bo jesteśmy ciekaw, jak wyglądają jeziora w Teksasie ze zdjęć, które widzieliśmy. Wyglądają one całkiem zachęcająco, a dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak Teksańczycy widzą Kalifornię, trochę o pogodzie, jak i e, o tym, jak skończyliśmy na małej imprezie grillowej w Teksasie. Jeziora w Teksasie prezentują się o wiele lepszej niż sądziłem. Myślałem, że zdjęcia, które widzieliśmy, to są podkoloryzowane. Zobaczcie sami. Jesteśmy teraz na Canyon Lake, a dokładniej to na tamie, którą tutaj zbudowali. Ten Canyon Lake jest ogromny, nie wiedzieliśmy, z której strony na niego zajechać, ale okazało się, że chyba wystartowaliśmy od najlepszej strony. Dzisiaj z pogodą jest średnio, bo jest bardzo dużo chmur i dosyć wieje, ale wciąż temperatura dwadzieścia osiem stopni Celsjusza w cieniu w listopadzie na początku. To jest dosyć dobra temperatura. A jak tutaj jest z pogodą? Z pogodą jest tak, że od listopada zaczyna się tutaj zima i temperatury utrzymują się średnio w listopadzie od dwudziestu trzech do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza w cieniu, ale natomiast czasami potrafi przyjść wiatr z północy i ten wiatr z północy już doświadczyliśmy. Raz było tutaj nawet dwanaście stopni Celsjusza. Z tego, co czytaliśmy i sprawdzaliśmy pogodę w poprzednich latach, to najzimniejsze dni w tej części Teksasu, w której jesteśmy, czyli to jest okolice Gonzales County, jak chcecie sprawdzić, gdzie dokładnie jesteśmy, to temperatura w styczniu jest najniższa i średnio dziennie temperatura to jest od siedemnastu do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, natomiast w nocy dosyć mocno spada. Ale gdy, tak jak mówiłem, zawieje bardzo zimny wiatr z północy, to najzimniejsze dni, jakie można spotkać, to jest nawet osiem stopni Celsjusza w dzień. To już są takie najzimniejsze dni. My doświadczyliśmy, a już chyba wspominałem, już dwunastu stopni Celsjusza był jeden taki dzień, ale całe szczęście do przeżycia, bo to też nie jest jakaś tragedia. A wiatr z północy wieje tutaj bardzo rzadko. Głównie wiatr pochodzi ze wschodu lub z południowego wschodu, czyli z Zatoki Meksykańskiej, która jest dosyć ciepła i ona powoduje, że w tej części Teksasu jest tak ciepło. W tym roku zima w Teksasie była wyjątkowo zimna przez około dziesięć dni, jak pewnie wielu z Was słyszało, i dlatego chcę zrobić mały update. Wszystko to przez to, że styczeń był bardzo ciepły i rozsynchronizował trochę wiatry, które normalnie, prądy wiatrów, które normalnie utrzymują wir polarny na północy. On się przesunął w stronę U S A, czy tam Kanady, i przez to mroźne powietrze doleciało aż do Meksyku. Tak mocna zima w Teksasie i przesunięcie tego wiru polarnego w badanych ostatnich stu pięćdziesięciu latach zdarzała się co trzydzieści czterdzieści lat. Ostatnio było w latach osiemdziesiątych, a jeszcze wcześniej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Badania pokazują, że intensywność wiru, wiru polarnego nie zmieniła się ze względu na globalne ocieplenie, przynajmniej na razie, chociaż różne badania prognozują, że przez ocieplenie klimatu może być ten wir polarny, e, coraz częściej. Jednak to są na razie domysły, ale takie domysły trochę poparte tym, że prądy powietrza będą coraz słabsze, przez co ciężej będą mogły utrzymywać wir polarny na północy. Ten wir polarny nie przesuwa się wyłącznie w stronę U S A, ale również w stronę Europy czy to Rosji. E, Jedno to też naukowcy zauważyli, to że z globalnym ociepleniem te minimalne temperatury, które wystąpiły w Teksasie, są coraz, e, wyższe. A jak zimno było w Teksasie? W miejscu, w którym kupiliśmy ziemię, najniższa temperatura w dzień wynosiła minus cztery stopnie, natomiast w nocy najniższa temperatura była nad ranem, e, sięgała aż minus trzynastu stopni Celsjusza. Ogólnie podczas tej dziesięciodniowej anomalii w dwa dni temperatura w dzień spadła poniżej zera stopni Celsjusza. Będziemy musieli zejść też tam na dół, bo ciekawi mnie, jaka jest temperatura wody w takim jeziorze, gdyż w Zatoce Meksykańskiej, w której byliśmy, nie pamiętam, z tydzień temu, to temperatura wody była chyba dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery stopnie, już nie pamiętam. Wydaje się, że woda jest ciepła, bo na brzegu było widać sporo ludzi w wodzie, jak i tutaj ludzie pływają bez żadnych kombinezonów. A jak wygląda nasza sprawa z kupnem ziemi? Umowa kupna i sprzedaży podpisana. Pozostało nam jeszcze teraz dokończenie spraw, e, z notariuszem. To ma trwać jeszcze około dwa tygodnie, ponieważ notariusz będzie sprawdzał, czy, e, ta działka nie ma żadnych kredytów, czy wszystko jest z nią ok, różne inne umowy, czy na niej nie leżą, czy jakieś zobowiązania niezapłacone. E, A jeszcze do tego wpłaciliśmy już zaliczkę, także z naszej strony my już teraz tylko czekamy, kiedy będziemy mogli przekazać ostateczny czek. Otrzymaliśmy już też kod do bramy, ponieważ osiedle, na którym zakupiliśmy, kupujemy działkę, jest osiedlem zamkniętym, bardzo dużym osiedlem, bo ono tam ma kilka kilometrów długości, chyba dziewięć, już nie pamiętam. Z tym kodem wczoraj byliśmy w stanie, e, pochodzić sobie po naszej działce. Podjechał do nas sąsiad i zapytał się, kim tam jesteśmy, co tam robimy.
I powiedział, że sąsiedzi, kilku sąsiadów organizuje grilla i fajnie by było, jakbyśmy przyszli. Wręcz dodał, że nie widzi możliwości, abyśmy się nie pokazali na tym grillu. Trochę mieliśmy obiekcji w stosunku do pojawienia się na grillu, ponieważ my dosyć mocno przestrzegamy zaleceń odnośnie wirusa. Wiem, że teraz nie mamy maseczki, ale tutaj nikt nie ma i dosyć daleko jesteśmy od innych ludzi. Kolejne obiekcje to takie, że my jeszcze do końca nie kupiliśmy, nie jesteśmy właścicielami tej działki, nie wpłaciliśmy pozostałej części pieniędzy. Zaliczkę to tylko dwa tysiące dolarów wpłaciliśmy. Nie byliśmy przygotowani na grilla i nie mieliśmy ani kiełbasek, ani niczego. Natomiast pan nam powiedział, że tym mamy się kompletnie nie przejmować i jemu będzie nieprzyjemnie, jeśli my się będziemy przejmować takimi rzeczami. Więc oczywiście zdecydowaliśmy się pójść. Poznaliśmy naprawdę bardzo ciekawych i miłych ludzi do takiego stopnia, że nie możemy się doczekać, kiedy będziemy mogli mieszkać z tak świetnymi sąsiadami. Przynajmniej takie pierwsze wrażenie zrobili. Na grillu rozmawialiśmy na wiele tematów i wydaje mi się, że kilka z nich mogą Was zainteresować. Pytali się między innymi, dlaczego wybrałem Teksas i wtedy też powiedziałem, że jestem z Kalifornii i z wiele powodów wymieniłem, dlaczego wybraliśmy Teksas. To jest chyba e, materiał na zupełnie inny odcinek. Natomiast co ich zainteresowało, to to, że jednym z tych powodów było, był brak amerykańskich wartości, które doceniałem praktycznie od dziecka. Nie mogłem ich spotkać w Kalifornii, natomiast tutaj jest ich sporo. W bardzo dużym skrócie i kilka przykładów mogę podać, dlaczego Kalifornia jest taka zła. Po pierwsze, nie ma tam wolności słowa już. Na przykład osoby, które popierają republikanów, w niektórych częściach Kalifornii są wręcz niebezpieczne i nie mogą się przyznawać do tego. Słyszałem już o osobach, które głosowały na republikanów w Kalifornii, ale nikomu nie mówiły, że głosowały, ponieważ bali się pobicia, bali się zniszczenia mienia, bali się wyrzucenia z pracy. To jest problem, który jest bardzo pomijany w Kalifornii. Kolejna <laughs> rzecz też w dużym skrócie, bo nie chcę poruszać tych tematów. Kiedyś chciałem nagrać odcinek na temat Kalifornii, jak się stoczyła, dlaczego jest teraz najbiedniejszym stanem w Stanach Zjednoczonych, a kiedyś była najbogatszym.
Ale e, niestety wydaje mi się, że jeśli miałbym być do końca szczery, to poruszałbym tematy, które są kontrowersyjne. Drugim bardzo dużym zawodem, który spotkał mnie w Kalifornii, to jest to, że ciężka praca jest karana bardzo dużymi podatkami. E, tych progów podatkowych, tak jak w Polsce są dwa, to w Kalifornii jest kilkanaście i jeszcze teraz pracują nad dodatkowymi. E, tam są też podatki e, najwyższe w całych Stanach. Nie wszystkie, ale wszystko do tego dąży, że już niedługo będą wszystkie najwyższe podatki, jakie tylko są i na wszystko, na co tylko można podatek nałożyć. Powracając do tego, że ludzie są karani za ciężką pracę, to z drugiej strony, gdy nie pracuje się w Kalifornii, to się otrzymuje benefity, szczególnie jeśli się jest obywatelem Stanów Zjednoczonych, a Kalifornia ma problem ze znalezieniem ludzi do pracy. Także z jednej strony ludzie są leni, są ludzie leniwi, którym wystarczają pieniądze z benefitów. Teraz dodatkowo jeszcze wprowadzają minimalny dochód w niektórych miastach na próbę, czy to się sprawdzi. Oczywiście z podatków kalifornijskich to jest wszystko. Za bardzo wchodzę w sytuację o Kalifornii, nie o tym jest ten filmik. Może kiedyś zdecyduję się nagrać więcej na ten temat. Przeszliśmy prawie całą tą tamę, a ja zamiast podziwiać widoki, to patrzyłem się w kamerę, więc dalszą część teraz na drodze powrotnej nagram już z plaży. Ostatnio doszła do mnie informacja, że Joe Rogan kupił sobie e, posiadłość na bardzo podobnym jeziorze, które znajduje się chyba sześćdziesiąt mil albo pięćdziesiąt mil stąd, przy Austin za czternaście i pół miliona dolarów. Tutaj te posiadłości aż takie drogie nie są. Zastanawiam się, jak duża jest jego posesja i jaki ma widok, że zapłacił aż tak dużo. Być może to jest po prostu ogromna willa i ona kosztuje większość tych pieniędzy, a nie ziemia, ale nie wiadomo, ziemia na takich terenach, jak dobrze się domyślacie, jest bardzo, bardzo droga. Schodzimy właśnie na plażę, która okazuje się być kamienista, a ludzi teraz w wodzie jest trochę mniej niż było wcześniej. Plaża jest bardzo kamienista i to jest wow, bardzo bolące, przynajmniej dla mnie, ale woda jest w miarę chłodna. Myślę, że może mieć może z dwadzieścia stopni. Jest różnica zdecydowanie, jak się wchodzi do wody pomiędzy powietrzem a wodą. Nie jest ona aż tak ciepła, jak była, gdy byliśmy nad Zatoką Meksykańską. Powracając do naszych wczorajszych sąsiadów, to są oni średnio w wieku od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu lat i w tamtym miejscu szukają spokoju, jak i miłej sąsiedzkiej community, czyli miłego sąsiedzkiego osiedla. A ciekawostkę, jaką nam zaserwowali, to taką, że oni uważają, Iż im bliżej są domy od siebie sąsiadów, tym bardziej sąsiedzi się izolują od siebie, a im dalej, tym bardziej są otwarci i chcą tworzyć miłą społeczność ze sobą. Może tak jest. Na tym naszym osiedlu działki są bardzo duże, bo są od półtora hektara aż do chyba ośmiu czy dziewięciu hektarów, także są bardzo duże i te odległości pomiędzy sąsiadami to jest często kilkaset metrów, kilkadziesiąt do kilkuset metrów. Najmłodsze osoby, jakie spotkaliśmy, to jest bezpośredni nasz sąsiad po lewej stronie. On wydaje się być mniej więcej w naszym wieku i żonę też ma w podobnym wieku. Wielu z tych ludzi żyło większość swojego życia w Gonzales County i spytałem się wtedy ich, czy odczuwają skutki ocieplenia klimatu, ponieważ czytałem, że w Teksasie te skutki, jeśli chodzi o temperaturę, to są najbardziej odczuwalne z wszystkich stanów. Przyznali rację temu, co czytałem i mówili, że w przeciągu ostatnich czterdziestu pięćdziesięciu lat temperatury bardzo się podniosły, szczególnie latem. Teraz temperatura latem w sierpniu każdego dnia to jest trzydzieści osiem stopni Fahrenheita i bardzo duża wilgotność. Mówili, że to jest za dużo, za ciepło dla nich. No dla nas to też jest trochę za ciepło, ale lepiej, żeby było za ciepło niż za zimno. A jeśli chodzi o zimy, to też zauważyli duże zmiany. Gdy byli dziećmi, to mówili, że śnieg się pojawia od czasu do czasu w zimę i nawet stał przez kilka dni. Natomiast teraz śnieg pojawia się raz na dwa lata i jest to najczęściej rano. I on się już potem w ciągu dnia nie utrzymuje. Jeśli chodzi o temperatury, to teraz bardzo rzadko zdarzają się przymrozki. Jest kilka nocy takich w ciągu roku, podczas których zdarzają się przymrozki. Natomiast kiedyś to były normalne, oni tak nazywali, normalne zimy, gdy temperatura minusowa utrzymywała się również w ciągu dnia. I tak praktycznie każdego dnia dowiadujemy się kolejnych informacji, które sprawiają, że coraz bardziej jesteśmy zadowoleni z naszej decyzji zakupu działki właśnie w tym miejscu. A gdy już się ściemniło na wczorajszym grillu, to okazało się, że nie było tam żadnych komarów, żadnych robaków. Bardzo nas to zdziwiło, bo w miejscu, w którym teraz mieszkamy, w Teksasie, jest bardzo dużo robactwa. Komary nawet w dzień atakują. Powiedzieli nam, że jest to związane z tym, że my teraz mieszkamy przy rzece, a w społeczności, w którym mamy teraz zamieszkać, są jedynie jeziora i z tych jezior nie można wyławiać ryb, Ponieważ te ryby zjadają wszystkie komary i wszystkie larwy, które składają jajeczka w wodzie i dzięki temu tak to ładnie funkcjonuje i nie ma żadnych komarów. Przynajmniej oni taką wersję powiedzieli. A jeśli Was interesuje, jakiego typu robale i insekty tutaj występują, to powrzucałem kilka kokonów pająków, pająki i różne inne robaki na nasz fanpage na Facebooku, jak i na Instagramie. Tutaj macie zwiastun, jak niektóre z nich wyglądały. Powoli się już zbieramy i będziemy jechać na coś do jedzenia. Tutaj macie zwiastun. Co jedliśmy? Już wiecie, ja jeszcze nie wiem. A jeśli chcecie wiedzieć, co się u nas dzieje na co dzień, bo dużo rzeczy nie trafia na filmy, co robimy, to zapraszam na fanpage na Facebooku, jak i na Instagramie Kaszub w Kalifornii, gdzie teraz, jak jesteśmy w Teksasie, to po kilka chyba story dziennie się pojawia. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo bardzo nas to, naprawdę bardzo to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. Pamiętajcie też, że mamy grupę na Facebooku, dyskusje, wizy, e, pytania, już nie pamiętam nazwy, tu się wyświetla nazwa, Kaszub w Kalifornii. Serdecznie zapraszam, tam już jest całkiem spora społeczność i można uzyskać odpowiedzi na wiele pytań związanych z U S A. Cześć!